E, nie mamy za dużo czasu, więc ja wam może świadectwa za bardzo nie powiem, bo po prostu te...
Troszkę, troszkę świadectwa.
troszkę, okej. Więc ja się wychowywałam w rodzinie od dziada, pradziada, która zajmowała się magią i okultyzmem. I jestem tutaj też po to, między innymi, też powiem wam, że miałam taki etap, że ja wiedziałam, jak sobie radzić bez Boga, wiedziałam, jak sobie układać życie bez Boga, bo magia i okultyzm też daje takie możliwości. Tylko że jest jedna rzecz, jest jedno miejsce, które nic wam nie zastąpi. Ani kasa, ani różnego rodzaju e, rzeczy, które oferuje wam diabeł, to jest pustka w sercu. Możecie próbować wszystkim ją zapełnić. I karierą, i e, alkoholem, narkotykami, e, innym życiem wyskokowym, udawaniem, że tego nie ma. Nie. Jest jedno miejsce dla Boga. I On się również i o mnie upomniał. E, droga była trochę długa, ale ze względu na to, że e, wychowywałam się właśnie w takim, a nie innym świecie, jestem tutaj też po to, żeby was zapewnić, że świat duchowy istnieje. Problem wielu chrześcijan polega na tym, że nie wszystko chcą widzieć i nie wszystko uznają, ale to, że czegoś nie uznajemy, to nie znaczy, że tego nie ma. Przykładem między innymi jest to, co, co podczas tutaj, jak prowadziliśmy y, posługę indywidualną, mówiłam, że bakterii też nie widzimy, jak idziemy do łazienki, tak? Widzicie bakterie? Ale myjecie ręce. A jak nie umyjecie rąk, co się stanie? Za pierwszym razem może nic, za drugim jakaś infekcja może się wdać. Jak to się nazywa? My mamy jako ludzie wierzący zapobiegać, nie leczyć. Tak? Bardziej mamy dążyć do tego, aby żyć w świętości, aby uświęcać się każdego dnia, każdego dnia odnawiać swój umysł, aby nie dawać do sobie dostępu diabłu. Bo diabeł, jeśli będziemy czyści przed Bogiem, będziemy starać się, żeby dążyć do tej czystości każdego dnia, po prostu od nas ucieknie. Tak? Zgadzacie się z tym? Więc ja jakby dzisiaj się nie będę za bardzo rozpowiadać o pewnych rzeczach, które mi się wydaje, że już wiecie. Tematem takim krótkim dzisiaj będzie niewidoczny okultyzm. Czyli to, co większość ludzi gdzieś nie zauważa, gdzieś posiada w swoim otoczeniu, a nie do końca wie, że może to w jakiś sposób oddzielać was od Boga, od słyszenia głosu Ducha Świętego. To są drobne rzeczy, bo patrzcie, diabeł jak przychodzi, on nie przychodzi tutaj po to, żeby od razu walnie was patelnią w głowę, tak duchową, przypuśćmy, tak? Tylko przyjdzie do was i będzie was kawałek po kawałku wiązał. Drobnymi rzeczami. To będą najpierw drobne rzeczy, niezauważalne rzeczy, tylko i wyłącznie po to, żeby odsunąć was od Boga, od relacji z Bogiem, od Kościoła, który jest w stanie wyłapać, że coś się dzieje z wami, że się odsuwacie od Boga, że tracicie relację z Bogiem. I o to między innymi chodzi, żeby wyłapywać te momenty i usuwać je ze swojego życia.
O takich rzeczach jak spirytyzm, biała i czarna magia, bo wiecie, że to dla Boga nie ma znaczenia. Magia jest magią, nie ma dobrej magii, nie ma złej magii, nie ma białych wróżek, czarnych wróżek. To dla Boga to wszystko jest wszeteczeństwo, dla Boga to jest złe, tak? Bóg tego od nas nie wymaga. Nie chce od nas, żebyśmy się czymś takim zajmowali. Karty tarota, horoskop, wróżbiarstwo, astrologia, bioenergoterapia, posługiwanie się wahadełkami, różnymi energiami, różne inne kultury, w tym też szatanizm, satanizm, różne kulty demoniczne, voodoo, czy posługiwanie się różnego rodzaju amuletami, czy inne z, z praktyki związane z tybetańcyzmem, sorry jak się pomylę, hinduizm, rodzimowierstwo, tak? Czyli tak naprawdę żyjemy w takim świecie, gdzie mamy ogromny dostęp do wiedzy i do różnych kultur. Tak naprawdę e, my często robimy pewne rzeczy z ciekawości, e, z chęci poznania przyszłości, chęci zyskania jakiejś dodatkowej gratyfikacji lub e, jakiejś korzyści majątkowej, zapominając o tym, że to wszystko mamy w Bogu, bo Bóg swoim dzieciom błogosławi.
Amen.
Tak?
Amen.
To jest bardzo ważne, żebyśmy o tym po prostu pamiętali, tak? Często nam się wydaje, że okultyzm w dzisiejszym czasie nie istnieje. Ale zobaczcie, wyjdźcie na ulicę, zobaczcie, ile na ilu ubraniach macie znaki związane z jakąś formą okultyzmu lub magii. I ile macie rzeczy związanych z różnymi wschodnimi religiami. Od takich prostych wisiorków do, do różnego rodzaju mandali, znaków e, hinduskich, tak? Tego jest cała masa. I to jest okej, bo patrzcie, okej pod tym kątem, że społeczeństwo to akceptuje. Ale wyjdźcie na ulicę z Biblią, zacznijcie mówcie, mówić o Jezusie, automatycznie powiedzą, że no trzeba iść chyba do specjalnych służb, żeby, bo coś z wami jest nie tak, tak? Zauważyliście to?
Tak.
Że jednak bardzo mocno ludzi to dotyka, tak? Ale my nie jesteśmy po to, żeby iść za światem, tylko głosić yy, Ewangelię, żeby zajaśniało ludziom światło tego światło po prostu, tak?
Amen.
To jest najważniejsze. To jest też taka ważna rzecz jeszcze z rzeczy, o których mówimy, to tak jak wspominałam, demon, demony i diabeł nie wiąże nas od razu, my tego nie widzimy. Często wykorzystuje naszą naturalną ciekawość, bo człowiek jest po prostu ciekawy. Jak go coś zainteresuje, a to co nieznane, to co tajemne jest ciekawe. I ludzie, którzy zajmują się pewnymi rzeczami z tamtej strony, wydawać by się mogło, że są bardzo uczynni. Chętnie wam powróżą z kart, zobaczą, jakie tam macie linie papilarne, tak? Żeby wam powiedzieć, co się z wami stanie. Często przy tym ogłaszając przekleństwo nad waszym życiem. Nawet o tym nie wiecie. Nawet jeśli się to sprawdzi, to to nie jest z Bożego Ducha. Bo zazwyczaj za każdą rzeczą, która wypowiada, czy wróżka, wieszczka, e, idą przekleństwa. Bo diabeł nie jest, pamiętajcie, że diabeł jest tak, takim tworem, takim, taką postacią, która w jednym miejscu wam da, a zabierze w trzech innych.
I mówię wam to dlatego, że ja wiedziałam, jak doskonale za pomocą magii sobie radzić, żeby mieć piękny dom, taki, na którym nie byłoby normalnie stać, dobrą pracę i wszystko, co tak naprawdę po ludzku można chcieć. Nie było w tym Boga. I jest to możliwe, żeby to osiągnąć, tylko że koszty, jakie człowiek ponosi, korzystając z, z tego, co diabeł oferuje, były zbyt wysokie. Ja się, się śmieję w tym momencie, że mam drugi uśmiech na szyi. To jest pozostałość po tym, jaką cenę musiałam zapłacić za to, żeby to wszystko mieć. Ale i tak cały majątek, który miałam, nie zapewnił, nie zapełnił tej pustki w sercu. I Bóg się o mnie upomniał. I ja dziękuję Bogu bardzo za to, że, że dał mi ten przywilej, że mogę tutaj teraz przed wami stać i o tym mówić. Pamiętajcie też o tym, że e, w Biblii czytamy, że w tych czasach ostatecznych bardzo dużo ludzi będzie zwiedzonych, bardzo dużo ludzi odejdzie też od Boga. Zobaczcie, żyjemy właśnie w takich właśnie czasach, tak? Gdzie bardzo dużo rzeczy się dzieje, gdzie, no jak mówiliśmy, wyjście na ulicę, głoszenie Ewangelii już jest od... dziwną rzeczą, a na przykład robienie święta Holi, czyli święta kolorów, gdzie ludzie sypią się proszkami, które są ku czci Hare Krishny, to jest świetna zabawa. Zaproście kogoś do kościoła z takiego, kto nie, nie, nie pojednał się z Bogiem, to nie przyjdzie, ale zaproponujcie mu dyskotekę, no to <laughs> wiadomo, jaka będzie odpowiedź. Okej, okay. Mało czasu troszeczkę mamy, e, to ja bym chciała wam troszeczkę poopowiadać, o czym jako ludzie już wierzący, na co powinniście zwracać uwagę. E, Biblia przede wszystkim nie dzieli e, wykroczenia i grzechy na bardziej poważne i mniej poważne. Grzech to grzech, tak? Tak jak mówił Stary Testament i też było wspominane wielokrotnie, za grzechy śmierć. I nie ma znaczenia, czy to było dwadzieścia razy popełniłeś jakieś wykroczenie, czy raz. Efekt był jeden. Śmierć, tak? My jak się nawracamy, wracamy do życia, bo nasz duch jest martwy, tak? To jest bardzo ważne. Ale możemy dookoła siebie mieć pewne rzeczy, które nam zdecydowanie mogą utrudnić tą relację. Tymi rzeczami między innymi są wszelkiego rodzaju e, pamiątki i ozdoby. Lubicie podróżować?
Tak.
Każdy mi się wydaje, że lubi. Nawet do sąsiedniego miejsca zawsze to jest jakaś atrakcja. E, często z takich wycieczek lubimy sobie coś kupić. Wiecie, na, szczególnie w sezonie letnim macie dużo różnych straganów, od e, różnego rodzaju dzwonków wiecznych do e, na przykład, które ładnie wyglądają dla osoby, która nie wie, co to jest, do czego służą tak zwane łapacze snów, tak? Jak ktoś nie wie, do czego to służy, kupi, powiesi w domu jako piękną ozdobę. Nawet byliśmy dzisiaj w jednym lokalu, który też ma łapacze snów i też dodatkowe rzeczy, które mają służyć dla błogosławieństwa.
E, oczywiście nie Bożego, bo naszym błogosławieństwo, błogosławieństwem jest wiara w Jezusa Chrystusa i to, co On nam daje, tak? E, czasami wyjeżdżamy do innych krajów i potrafimy na przykład kupić jakąś pamiątkę, na przykład często, nie wiem czy zauważyliście, są rzeczy związane z Afryką. Te takie murzynki, te takie postacie Afroamerykanie, tak? Jakieś miskie mas- maski, tak? Bardzo często my nie mamy w ogóle świadomości, do czego to służy. Tak? My nie wiemy, kto to stworzył, nie wiemy, w jakim celu to stworzył. Większość rzeczy, które na przykład dotyczą Afryki czy Indii, są wytwarzane w celach rytualnych, szczególnie Indiach. Tam, jak wspominaliśmy dzisiaj, rozmawialiśmy, jest ponad pięćdziesiąt tysięcy bogów.
trzysta trzydzieści tysięcy.
Przepraszam, dobra pomyłka, trzysta trzydzieści <laughs> tysięcy, tak? Więc zobaczcie, jaka jest możliwość. Każda rzecz tak naprawdę w Indiach jest przypisana do, do jakiegoś bóstwa. My, jeśli nie mamy do czegoś pewności, tak, to powinniśmy się upomnieć. Zobaczcie, na przykład zwykłe kamienie. Lubicie kamienie szlachetne? Ja uwielbiam, szczerze powiem. Jeśli kupujemy je jako ozdobę, to jest nic złego, to jest zwykły kamień. Bóg stworzył kamienie, tak? Alleluja! <laughs> Jakoś to jest też ważne, tak? Ale jeśli te kamienie przypisujemy konkretnym znakom zodiaku, to zmieniamy ich intencje. Kamień sam sobie nie jest zły. Jest stworzeniem, rzeczą stworzoną przez Boga. Ale my możemy niektórym rzeczom nadawać konkretne intencje, tak? Bo zobaczcie, po drugiej stronie, ja tak wrócę też do, do obdarowania. Dary są nieodwołalne. Każdy z was chodzi w pewnych darach, które dał mu Bóg. Nawet jeśli się jeszcze nie nawróciliście. Tylko jest inne źródło, z którego korzystacie. Zobaczcie, po, my mówimy, że jako ludzie wierzący mamy, chodzimy w darze uzdrowienia. Ale po drugiej stronie mamy bioenergoterapeutów. Jedni, drudzy uzdrawiają. Tylko konsekwencją korzystania z bioenergoterapii jest to, że może utrzymacie zdrowie, ale będziecie spłukani totalnie finansowo. Bo diabeł gdzieś dał, ale gdzieś zabrał. Zawsze wysoki rachunek i to zazwyczaj potrójne. Tak? Mamy ludzi, którzy e, e, prorokują, ale po drugiej stronie mamy ludzi, którzy wieszczą. Tak? Źródło jest to samo, bo Bóg e, raz danych darów nie odbiera, ale jest przekształcone wykorzystywanie tego, tak? I zobaczcie, jak my często ludzie wierzący możemy nam się wydawać, że prorokujemy, ale dlatego pisze w słowie, że mamy pytać się i sprawdzać, z jakiego ducha prorokujemy, tak? Rozumiecie teraz, o co chodzi? Że to jest tak ważne, że dlatego my musimy być nieustannie czujni, bo nigdy nie wiemy, kiedy dajemy się podejść. Mamy też badać wzajemnie siebie, rozważać, tak? Bo to jest bardzo ważne i tu chodzi o to, żebyśmy byli w jedności, bo diabeł zawsze będzie próbował wejść w wspólnoty, w kościoły, gdzie ludzie się jednoczą, gdzie są w jedności, bo diabeł doskonale wie, że ludzie w jedności są trudni do pokonania.
Są mocną armią, tak? Więc będzie zawsze kombinował, żeby zrobić rozwałkę totalną, więc zazwyczaj posyła Izabelkę, czyli ducha Jezebel, albo ducha wieszczego. I się zaczyna miętolenie. Okej. <laughs> Jedzie, jedziemy dalej. <laughs> Jedziemy dalej. Zdarza się wam dostawać dziwnego rodzaju prezenty, jakieś słoniki, jakieś bransoletki na rozpoczęcie mieszkania, kupujecie nowe mieszkanie. Jeśli nie macie pewności, od kogo coś otrzymujecie, albo macie przekonanie, że rzecz, którą otrzymaliście, jakiś słonik, tak? Dla jednych znowu to może być zwykła ozdoba, ale ze słonikiem też idzie pewna duchowość, tak? Tutaj akurat mamy o duchu, mówimy o e, szczęściu, błogosławieństwie, tak? Ale nie płynącym ze strony Boga, tak? To jest bardzo ważne, żebyśmy też zwracali uwagę na takie rzeczy. Pamiętajcie o tym, że Biblia o tym wspomina w Dziejach Apostolskich, że ludzie czasami, którzy też się nawracają, których, którym głosicie Ewangelię, będą przynosić wam różnego rodzaju, ja to nazywam zabawki, bo tak ci, co się bawili kiedyś, to wiedzą, o co chodzi. Tak, różnego rodzaju zabawki, czyli amulety, czasami księgi magiczne, czasami e, rzeczy, inne rzeczy, które służyły do rzucania klątw czarów, tak? My nie mamy tego kolekcjonować, tylko jak ludzie nam takie rzeczy przynoszą, to przynoszą nam to po to, bo uważają, że jesteśmy jedynymi osobami bożymi według e, tych osób, które będą w stanie to zniszczyć. Bo są niektóre rzeczy, e, rzeczy po prostu tak naładowane e, demonicznymi siłami, że zostawienie ich i niezniszczenie ich po prostu będzie wpływać na całe otoczenie. Możemy dać taki przykład dwojga ludzi, którzy byli wierzącymi, ale mieli jedną rzecz nad łóżkiem, mandalę. Nigdy nie byli w stanie się wyspać w tym domu. Gdzie byli, mieli nad łóżkiem, mieli taką e, mandala, czyli to są takie obrazki hinduistyczne, malowane tam kolorkami. Nie pamiętam, bo to nie jest mój klimat w ogóle, więc nie będę wchodzić w to. E, chodzi o to, że e, po prostu mieli wzory nad łóżkiem, ktoś im to zaprojektował i w tym domu nigdy nie byli w stanie się wyspać. Chodzili wiecznie zmęczeni. W momencie, kiedy to zamalowali, przeprosili Boga, że taka rzecz pojawiła się w ich domu, śpią jak kamienie. Kładą się, nie ma problemu ze snem, tak? To są drobne rzeczy, tak? To nie musi być, wiecie, na pewno gwarantuję wam, że jeśli będziecie mieli do czynienia z rzeczami, które e, pochodzą z tamtej strony lub były wykorzystywane do czynienia czarów, nie będzie na nich podpisane, cześć, to ja diabeł, tak? Przyszedłem cię nęcić i, i przeszkadzać ci w życiu w relacji z Bogiem, tylko to będą rzeczy, które czasami mogą wydawać się całkiem normalne. Okej, lecimy dalej e, o świadectwach.
Mam dla Was takie świadectwo, bo mimo że jestem kró- dosyć krótko chodzę z Bogiem, bo trzy lata, ale w moim kościele już prowadzę grupy domowe i jakby przyuczana jestem do, do coraz takich poważniejszych funkcji w kościele. I mieliśmy kobietę, która chciała, była w Kamerunie na, na misji i bardzo chciała podzielić się e, tym, jak jest na misji, tak? Ja nic nie mam, nie mam nic do misji, żeby każdy tutaj miał taką świadomość. Uważam, że my powinniśmy wyjeżdżać na misję. Jeśli Bóg nas posyła, powinniśmy misyjnie jeździć, czy po kraju, czy w innych, do innych miejsc, do innych państw, tak? Problem leży w tym, że ta kobieta z tego Kamerunu wróciła ze schizofrenią. My do końca nie wiedzieliśmy, co się zadziało w tym Kamerunie, bo wiemy, że miała malarię, wiemy, że tam pewne rzeczy się zadziały. I w momencie, kiedy ona do mnie przyszła i powiedziała, czy może poprowadzić spotkanie na temat, dlaczego warto wyjeżdżać na misję, to zgodziłam się, bo ja nie widzę w tym absolutnie żadnego problemu. Ale, za, ale zapytałam jej się też, czy może rozdać bransoletki, które zrobiły tamtejsze dzieci. Coś mnie tak, czułam, że to coś tu już jest nie halo. Poprosiłam tą kobietę, żeby wysłała mi zdjęcie tych bransoletek. Okazało się, że to nie były zwykłe bransoletki. To były bransoletki, jak mówię o tych rzeczach, które dają osoby, które są uwalniane, które nawracają się. To były bransoletki rytualne. I jak zaczęliśmy dochodzić, skąd ona to ma, ile tego miała, okazało się, że na przestrzeni dziesięciu lat różnym wierzącym w naszym regionie porozdawała te bransoletki. Czyli to miała pięćdziesiąt, a pięćdziesiąt gdzieś rozdała. My bawiliśmy się trochę takiego Sherlocka Holmesa i po prostu chodziliśmy po ludziach i odbieraliśmy te rzeczy i niszczyliśmy. Bo się okazało, że e, niby też powsze- było tak, że e, była w kościele, ale na przykład zaczęły wchodzić tam ich rytuały. Czyli na przykład obchodzili kościół sześć razy, jak oni mieli w kółeczku, tak? Nie wchodzili od razu do kościoła, e, spożywali jedzenie z rzeczy, które do tej pory używali rytualnie, nie modląc się o to, nie błogosławiąc na przykład żywności, nie robiąc pewnych rzeczy, które nam jakby Biblia tutaj pokazuje, co mamy robić, tak? No i kobieta niestety wróciła ze schizofrenią. Już jest tam z nią o wiele lepiej, ale początek był bardzo trudny. My nigdy nie wiemy tak naprawdę, co, co możemy otrzymać. Kolejna rzecz to są różnego rodzaju, rodzaju wycieczki i poznawanie kultur. Wyjazdy są naprawdę fajne, tak? Ja też lubię podróżować, lubię poznawać pewne kultury, tylko że problem jest, jeśli my wchodzimy w ich tradycję. W moim kościele było takie małżeństwo, które bardzo dużo podróżowało po, po świecie. Uwielbiało to, jak gdzieś się tam dało z Masajami poskakać. Nawet nawróceni, już świeżo nawróceni, ale nie mogli zrezygnować z swojego hobby, czyli zwiedzania świata. To tu sobie z Masajami poskakali, tam pojechali na Bali, cieszyli się, bo jakiś tam tutejszy nakleił im ziarenko ryżu na czole. No i po przyjeździe za każdym razem była reanimacja.
Bo wychodzili, wypadali z kościoła. Przestawali się modlić, przestawali przychodzić na grupy domowe, przestawali uwielbiać Boga, byli totalnie rozjechani. Oni dopiero ostatnio załapali, że wyjeżdżając na różnego rodzaju wycieczki, musimy bardzo zwracać uwagę na, na rzeczy, które się z nami robią. Wchodząc do świątyni obcego Boga, tak, to my już możemy wejść w bałwochwalstwo, tak? Czyniąc na przykład nawet tych, jak w buddyjskiej świątyni przyciągniesz po tych kółeczkach, co oni mają, często takie dzwonki, tak? Jak wszyscy robią, wszyscy ruszają, to my też z ciekawości, jak to chodzi, tak? Już możemy się poddać po prostu pod bałwochwalstwo. Nawet nieświadomie. Uważając to, że jesteśmy turystami, bo wiecie, stan turysta to jest taki stan, gdzie prawo nie obowiązuje, zasady nie obowiązują i wszystko nam wolno, nie? <laughs> To jest tak pokrótce, jak się opisuje stan turysta, nie? I wszystko, wszędzie może wejść, bo jestem turystą, tak? I często właśnie przez to nasza czujność duchowa upada, bo wchodzimy, musimy przed tym też się bardzo mocno e, wystrzegać. Ogólnie wiecie, ziarenko, ziarenko ryżu przyklejone na czole to jest tutaj oddawanie właśnie na wyspach Bali, e, e, że od, oddajemy się ofierze bogom. Ich bogom, nie naszym, tak? Ani żadnym tutaj rodzimowierców, ani ten, tylko zgodnie z tamtą, z tamtą kulturą. Okej, lecimy dalej. Już e, jakby e, ostatnio w Polsce bardzo popularne są takie rytuały jak ayahuasca. To jest, nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o tym. No, to są takie fajne roślinki, które powodują, że niektórzy mówią, że można się połączyć z poprzednimi wcieleniami. Raczej nie spotkałem jeszcze osoby, która skosztowała ayahuaski i wróciła z tego uroczego rytuału normalna, bo raczej każdemu coś się naprawdę bardzo grubo duchowo zaczyna dziać, albo rytuały z żabą amazońską kambo, które mają służyć oczyszczeniu, tak? Często sami otwieramy się. To są takie bardzo już mocne przykłady otwierania drzwi. Ludzie uważają, że jak zastosują jad żaby kambo, to oczyszczą swój organizm. A tak naprawdę otwierają się na bardzo potężny atak demoniczny, z którego nie każdy wychodzi. Kolejną rzeczą, na którą też musimy uważać, to są filmy, książki, muzyka. Nie wiem, czy wiecie, ale dopóki nie pojawiła się seria Harry'ego Pottera, wiele osób nawet nie wiedziało o tym, że są rzeczy tak jak magia. Nie interesowało się tym. Zwróćcie uwagę na to, że w momencie, kiedy pojawiła się cała seria Harry'ego Pottera, którą przetłumaczono tak naprawdę na każdy język, okazało się, że fajnie jest być wiedźmą, fajnie jest być czarodziejem. Przecież on, tam jest ta historia tak ładnie pokazana. Zobaczcie, jak dzieci są od razu łapane, tak?
Na, od najmłodszych lat, zanim pojawili się, e, zanim pojawił się Harry Potter, większość książek do okultyzmu, jakichś poważniejszych rytuałów, te wszystkie rzeczy były tylko w języku angielskim. Jeszcze z dziesięć piętnaście lat temu nie każdy znał język angielski. Raczej był bardziej popularny niemiecki i rosyjski w niektórych szkołach jeszcze, tak? Jeśli było uczenie. Więc dostęp do materiałów związanych z rytuałami był zdecydowanie utrudniony. Obecnie no,
A tutaj Marysia mówi, że to jest jeszcze lektura w ogóle w szkole, tak?
jest lektura. No to jest świecki świat.
No, co?
Dlatego jeśli macie dzieci, to ja bym naprawdę powiedziała, że powiedziała w szkole, ze względu na, na to, że wierzę w Jezusa Chrystusa, moje dziecko nie będzie tego czytać. Proszę zadać mi inną lekturę. Są lektury uzupełniające, jest zawsze wyjście. Tak? Bo do tego nie może, bo mamy wolność wiary i do tego nikt nie może zmusić naszych dzieci, tak? Takie ja mam, takie ja mam przekonanie i jakby ten. Jeśli chodzi dalej o książki tutaj Harry'ego Pottera, to zwróćcie uwagę na taką jedną rzecz, która się też dzieje. W obecnym czasie wystarczy, że wpiszecie w internet hasło jak zostać satanistą. Wyskakują wam normalnie całe vlogi. Od początku od A do Z, jak wejść na kon- konkretny poziom. Oczywiście nie wejdziecie na konkretny poziom, to od razu wam mówię, bo to jest tak zwane, to są tak zwane wabiki. Jest dużo rzeczy w, internet, w internecie, czy nawet prostych rytuałów, które naprawdę, uwierzcie mi, nie mają za zadanie wprowadzić was na wyższy poziom. Oczywiście jak ktoś jest bardzo uparty, to na wyższy poziom sam sobie się wskrobie, tak? Ale większość, większość jest przekazywana z dziada pradziada, jeśli chodzi o pewne tajniki wiedzy. Dlaczego się coraz więcej manifestuje w różnych mediach rzeczy związane z okultyzmem? Bo chodzi o to, żeby was otworzyć. Żeby przez ciekawość pewne rzeczy miały do was dojście. To nie muszą być wielkie wejścia. Wystarczy, że macie tylko uchylone drzwi do swojego wnętrza, tak? Że otworzycie serce na coś innego niż na Boga. I już macie wejście. Nigdy może być dziesięć lat spokoju. Będzie sytuacja, że zaczniecie służbę Bogu. Bóg was gdzieś postawi, macie otwarte drzwi i nagle prowadzicie ludzi, idzie ktoś za wami, jesteście już odpowiedzialni za kolejne na przykład pokolenia, pyk, otwiera się, przypomina się stara rzecz, którą na przykład robiliście kilka lat temu. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy odnawiali umysł i co jakiś czas poddawali się osobom, które chodzą w rozeznaniu duchowym. I to jest takie ważne, bo zobaczcie, jak my tutaj jesteśmy, Basia, Mirek, ja, tak? To nie jest tak, że my już jesteśmy super orły i tutaj już latamy. Oczywiście jesteśmy orłami, ale orły czasami też pot- potrzebują wjechać na warsztat, tak? I każdy z nas, tak jak oddajecie samochody co, co roku do przeglądu, czy macie prawo jazdy dalej, tak samo my potrzebujemy też tego, tak? To nie jest tak, że, że już się raz nawrócę, raz mam nowonarodzenie, bo nowonarodzenie mamy raz, kilka razy możecie się nawracać, tak, z różnych rzeczy. To nie jest tak, że już jest wszystko sprawdzone. Zawsze musimy sprawdzać, tak? W szczególności jeśli zaczynamy prowadzić innych ludzi.
E, jeśli chodzi z kolei o filmy, e, są filmy takie nawet, które są oscarowe, które są fajne, pięknie się oglądają, też mogą nieść za sobą pierwiastek e, okultystyczny. Okultyzmu jest bardzo dużo, tak samo jak ostatnio bardzo wchodzi homoseksualizm. Nawet jest chyba taka kategoria, że żeby, albo manga i anime też, e, tak?
W bajkach. Ale w zwykłych bajkach.
W bajkach też, ale też, ale też powiem, o co mi chodzi.
W zwykłych bajkach jest zawsze małżeństwo.
Chodzi mi o to, że jeśli e, macie filmy oscarowe, wiecie, jakie są teraz zasady. Musi być związek homoseksualny. Ostatnio oglądałam Toy Story z dzieciakami, najnowszą część tam, czy tam Baza Astrala, i okazało się, że nawet tam jest małżeństwo dwóch kobiet. To już się, no to już się zaczyna robić właśnie wezwania.
We w każdej bajce jest przemyca się małżeństwo.
E, Okej. Znacie taki film jak Zielona Mila?
Tak.
Oscarowy, świetny film, nie? Przedstawia bardzo fajnego Afroamerykanina, który został niewinnie skazany. E, oczywiście utożsamiamy się, bo uważamy też jako wierzący, że niewinnie skazany nie powinien siedzieć w więzieniu, tak? Powinniśmy pomóc takiej osobie. Tylko że zobaczcie, w tym filmie ewidentnie jest pokazana e, e, praktyka voodoo. Bo on te dziewczynki, które tam odeszły, próbował reanimować za pomocą czarów, tak? E, komendantowi pomógł za pomocą czarów. E, wyznaczył sąd, gdzie tam był jeden skazany, który do, do faktycznie dokonał przestępstwa. Wyznaczył sąd nad skazanym, który dokonał przestępstwa i nad jednym ze strażników. A kto ma prawo sądzić? Tylko Bóg. Widzicie? Takie proste rzeczy, to są małe wrzutki. Tak, to nie jest, to, to możemy zacząć wyłapywać w momencie, kiedy zaczynamy studiować słowo. Bo wcześniej są pewne rzeczy po prostu przed nami zakryte. W momencie, kiedy, no, no to jest taki przykład filmu, tak? Gdzie film jest ogólnie dobry, ale to, co jak zaczniemy wchodzić w te szczegóły, to pokazują nam, że co? Mamy prawo sądzić, osądzać innych. No i tu już zaczyna się nam gryźć pewne rzeczy z tym, co mówi Biblia. Kolejny film, Złoty Kompas. Większość pewnie nie oglądała. E, Film mówi o tym, że każdy człowiek rodzi się ze swoim demonem. Te demony przyjmują postać zwierząt. Różnych tam wzorków. I to jest też takie fajne, bo można mieć kunę, można mieć tam wilka, nie? Dla młodych ludzi. Wiecie, dzieci mają troszeczkę inne zainteresowania, lubią zwierzątka, więc dlaczego nie przedstawić, że każdy może mieć swojego przyjaciela w formie demona i jak się o niego poprosi, to się go ma. Kolejna pułapka na nasze dzieci. Że możemy ten, poza tym akurat w tym filmie tradycja wychodzi od chowańców. Nie wiem, czy kiedyś spotkaliście się z takim określeniem jak chowańca.
Tak zwani przyjaciele wiedźm i czarowników. Chowańce to są zazwyczaj zwierzęta. Najlepsze są koty, no nie wiem dlaczego, ale najlepsze są koty, jakoś najdłużej wytrzymują. Eee, jako była, jak byłam jeszcze po tamtej stronie, można zakląć kota lub inne zwierzę drobnym demonem i w momencie, kiedy rzucacie potężną klątwę, czy klątwę śmierci, czy jakąkolwiek inną rzecz, wiecie, ludzie Boży, którzy są blisko Jezusa Chrystusa, odbijają takie przekleństwa. Klątwa odbita wraca z po, y, nawet czasami wielokrotnym y, ciosem dla osoby, która puściła przekleństwo. Żeby ta osoba mogła przeżyć to przekleństwo, stosuje się pomocników, tak? Dlatego nie jest przypadkiem, że czarownice zawsze miały kota. To tak, jak już jeśli chodzi o historię z bajkami, tak? To nigdy nie był przypadek. I mówię wam o tym dlatego, że ze względu na to, że pochodzę z takiej rodziny, mojej mamie bardzo się nie spodobało, że ja się nawróciłam. Puściła mi klątwę śmierci. Miała kota. Młodego, półtorarocznego. Ja już byłam nawrócona, odbiła się ode mnie ta klątwa. Moja matka tylko do mnie zadzwoniła z płaczem, że jej kot półtoraroczny padł, po prostu stanął i padł. To nie są żarty. Takie rzeczy naprawdę się dzieją. Może już tak do brzegu dobijając, wiecie, na czym tak naprawdę diabeł najwięcej wygrywa z ludźmi wierzącymi? Na tym, że ludzie wierzący uważają, że już wszystko jest załatwione i świat duchowy nie istnieje i niewiara w diabła. Na tym diabeł na, tak naprawdę ma najlepsze żniwo. Że ludzie wierzący odrzucają wierzenie diabła, że diabeł jest. On jest. I on tylko czeka na to, żeby uśpić waszą czujność, uśpić waszą wiarę i on atakuje w najmniej oczekiwanym momencie. Ale pamiętajcie o tym, że zawsze macie Jezusa Chrystusa, a na imię Jezusa Chrystusa zgina się każde kolano. Amen.